Siema, witam was na kolejnym odcinku z mojego kanału. Zachęcam do subskrybowania y, tam na dole i kliknięcia dzwoneczka, żeby stał się szary. A dziś zrobimy sobie jakąś teorię. Mm, natomiast teorię związaną z Subway Surf. A jaką? Zapytacie? Czy da się przejść tą grę? Oczywiście, no da się pewnie, ale ile trzeba, mm, ile trzeba grać w nią, żeby ją po prostu przejść? No to moja teoria to jest około trzydzieści siedem lat. Y, nawet jak zrobicie takiego bota, który wam będzie y, zaprogramowany, bot będzie wam robił y, do iluś tam, na przykład powiedzmy pięćdziesięciu milionów. Po tych pięćdziesięciu milionach ten jakby bot się kuje, ale gdy się dojdzie do pięćdziesięciu milionów, odlicza w tył. Potem znów w przód i w tył i tak cały czas potem idzie na minusie, wiecie. I jakby zrobić tak, że w przód i w tył, i w przód, i w tył mm, zrobić, to wtedy gra będzie myślała, że zrobiłeś pięćdziesiąt milionów e, punktów. Mm, I ty, ty tak zrobisz do pięciuset milionów, e, to gra po prostu nie będzie się, e, tekstury zaczną się nie wczytywać. E, no i się skujecie, bo nie będziecie wiedzieli, gdzie co jest, więc to jakby już jest koniec gry. A do tego wszystkiego będzie potrzebne wolne trzydzieści siedem lat. Yy, oczywiście dałoby się pewnie jakoś szybciej, ale to tam yy, nie wnikam w to. Yy, pewnie yy, zapytacie, bo odcinki czasami się nie pojawiają, czasem pojawiają. To jest związane z tym, że czasami po prostu brakuje mi czasu i tyle. Więc zachęcam do subskrybowania kanału, oczywiście wejścia na mojego Instagrama h b kropka tymalec, do zaczęcia obserwowania go, bo czasami nawet będziecie tam szybciej niż widzowie YouTube'owi. Wrzucam tam trochę fajnych fotek. I wbijajcie mi tam, obserwujcie.
A co do tej, jeszcze mamy jedną teorię związaną z tym, czy można mieć mody. Tam ktoś mnie kiedyś pytał, czy można. Można mieć mody. Mm, oczywiście trudno zdobyć, no ale na przykład mój kolega ma Lucky Patcher, dobra apka. Yy, można za nią zdobywać trochę hajsków. Mam też yy, Happy Mode, żebym był jakiś hakerem, no ale takie Happy Mode też um, darówki, hajsy, więc innych nie testowałem. Lucky Patcher jest niedostępny na sklepie Play. Ten mm, właśnie niedostępny jest, niestety, ale już y, ten Happy Mode jest dostępny. Więc jakby ktoś chciał sobie za darmo nabić hajsów, to polecam te strony. Ym, I tak. Y, grę można przejść na różne sposoby. Y, na sto procent nie da się jej przejść tak o rękami, jak to zwykle każdy robi. Y, da się jedynie przejść przy użyciu botów, no ale y, jak mówiłem, każdy bot y, dolicza do pięćdziesięciu milionów, a potem się kuje, więc to słabiutko, no. Y, I tak. Y, to jest praktycznie nie do zrobienia. No chyba że ktoś jest mistrzem. A ktoś takim mistrzem, mistrzem lepszym niż mistrz gry, to może sobie zrobić takie coś, no ale inni niestety. Niestety nie. Więc tak, mm, szybkie podsumowanie. Najprawdopodobniej y, będą się pojawiać odcinki z magnesu neodymowego, ale to już później, później. Y, I tak, y, no jak mówiłem, botem się no niestety nie da, no ale jak ktoś jest zwinny mocno, to może jeszcze mu się jakoś tam uda, no ale ja tam nie wiem, nie wiem, nie wiem. Y, y, no i tak, czyli nie da się ogólnie. To znaczy możliwe to jest do zrobienia, ale się nie da, nie uda.
Yy, I zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami, jak i wbicie na Instagrama, yy, gdzie czasami nawet jesteście szybciej niż widzowie YouTube'owi. Yy, więc yy, będzie jeszcze trochę moich odcinków, spokojnie. Jakby była trochę dłuższa przerwa, to nic się nie bójcie. Yy, ja wrócę po pewnym czasie, więc tyle. Yy, yy, oczywiście Instagram, jakbyś to nie był uważny, to oczywiście mówię jeszcze raz, hube kropka rytymalec. Yy, wrzucam tam fajne fotki, więc no warto, warto. A co zrobić, żeby się do takiego Instagramu za, za, zalogować? Jak ktoś chce mieć Messengera, no to oczywiście ma Mesa, nic nie szkodzi. Trzeba mieć konto Google, chyba. Ja przynajmniej tak robiłem. Nie wiem jak wy. Yy, trzeba mieć konto Google. Yy, I się zaloguję jak na konto. No oczywiście na początku trzeba się logować, tam PESEL i inne takie. Potem trzeba to samo zrobić na Instagramie, Facebooku, yy, Messengerze i się ma. Potem kliknąć w guzik na dole ekranu. Szukaj. Znaczy na górze ekranu. Wpisujecie hube kropka rytymalec. Wyskoczy wam mój profil. Mm. Możecie sobie popatrzeć na zdjątka, wrzucał będę kolejne. I tak. Kliknijcie guzik obserwuję, żebyście był obserwującymi. Mi to naprawdę bardzo dobrze zrobi. Gier będzie jeszcze sporo, ale inne rzeczy też bardzo chciałem ponagrywać, więc ponagrywamy. I tak, teoria. Nawet. I tak. Mm, właśnie. Jak będziecie mieć tam to konto na Instagramie, oczywiście będziecie mieć też konto, mogli, będziecie mogli się oczywiście zalogować już bez tego nudnego logowania. Po prostu klikniecie i takie tam będziecie mogli po prostu po prostu zdobędziecie tą postać, którą ja mam, oczywiście. I co? Ja już przedłużam. Zachęcam do subskrybowania, zostawiania łapeczek w górę, polubienia moich zdjątek na Instagramie, obserwowania Instagramu. I co? I do następnego odcinka. Elo!